No i powiedzcie mi, jak to jest? Wczoraj z Grześkiem byliśmy na randeczce. Dzieci były u babci, zaraz po nich jadę, więc mogłam sobie pospać. A wstałam o szóstej, czyli wcześniej niż jak dzieciaki wyprawiam do szkoły. Jadę jeszcze na zakupy po drodze, patrzę na figę, bo już czeka, żebym ją wpuściła. Dwa łyki kawki dzisiaj, dzisiaj na obrotach. Słyszycie, jak ptaki śpiewają tutaj? I tulipanki jak pięknie zakwitły. Byłam rano jeszcze w Stokrotce i patrzcie, jaki fajny pojemnik na ciasta. Podwójne, więc super, bo mało miejsca zajmie, czy to w bagażniku, czy później w kuchni u mamy na przykład, czy w lodówce. Na pokładzie dzisiaj z moją ekipą. Wiadomo, że szkoły mają wolne. Jasiu nam przygotował pyszną lemoniadkę.
Ja jestem najlepszym.
Mięta z ogrodu, prawda? Byłeś sam zerwać?
Ja też byłam.
Pyszne. Zdrówko. No ty też pomagasz, też pomagasz. Teraz do piekarnika będą szły małe babeczki do koszyczka. Oczywiście wszystkich nie damy do koszyczka, ale podzielimy się z mamą i pewnie też coś spróbujemy. Ja już jestem po robocie. Nawet, nawet w miarę ogarnęłam kuchnię, a było jak po bojowisku wszystko wyglądało. E, serniczek też zrobiony, dwa ciasta w lodówce, babeczki upieczone. Koniec chyba z garami na dzisiaj. Jak ty wyglądasz?
Co?
Jak ty wyglądasz na twarzy?
Ej, co ona robi? Chodź tu!
Jak dalmatyńczyk. Pytanie. Przywiozłeś ślimaka?
Ha, mam ślimaka.
To dawaj ślimaka. Dzieci ze ślimakiem tęsknią.
Ślimak ma ten wsparcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jasiu! Przyjaciela ci przywiozłem. Masz. A nasiona też mam.
Są teraz dwa.
Tu masz nasiona kwiatów. Proszę. Walcz sobie.